Nowe kapcie założone. Pirelli Scorpion MT90. Z przodu i z tyłu. Dobra, jadę, zobaczę, co się będzie działo. Motyla noga. Co za noga. Dobra. Śpieszę się trochę, bo mam zajęcia teraz, ale jazda próbna, świeżo wymienione opony. Mam nadzieję, że można zaufać sytuacji, że wszystko dobrze jest dokręcone. Jest. Czuję różnicę w samym toczeniu się motocykla, ale to też dlatego, że zupełnie inne gumy, inne ciśnienie. Trochę się boję, bo hamulce mogą być, ale nie. Były przepompowane. Dobra, przedni hamulec działa, tylny działa, przepompowane. O lolo. Albo ja się nie mogę przyzwyczaić, albo jest duża różnica. Jest jakaś duża różnica, bo moto chce jechać prosto. Nie chce się tak składać. Nie chce się tak składać, po prostu samo się prostuje. Zaraz zobaczymy, gdzieś puszczę ręce i czy nie łapię tego shimmy, ale coś mi się z tyłem nie podoba. Coś jest miękko. Jest duża bardzo różnica w prowadzeniu motocykla. Zaraz zobaczę. Się zatrzymam, czy ja przypadkiem nie mam gumy z tyłu już w tym momencie. Bo coś jest bardzo dziwnie. Aż zbyt dziwnie.
Takie, może ciśnienie jest mniejsze, bo takie uczucie dziwne bardzo. Uczucie, jakbym złapał gumę, ale cieniutka ta oponka jest. Taka cieniutka. No tamta była 140, dużo szersza, a ta jest w fabrycznych wymiarach 120. Kurczę, jaka różnica, nie mogę się przyzwyczaić teraz do jazdy. A samo dopiero co wyjechałem, pierwsze parę metrów. Ale dziwnie, bardzo dziwnie. Kwestia teraz przyzwyczajenia od nowa, bo motocykl chce się bardzo szybko i gwałtownie prostuje, co nie jest złe, bo chyba tak być powinno. Tutaj tego nie będzie widać. No na razie shimmy nie łapie. Zobaczę tam z górki, jak to będzie szło. No ale uczucie jest bardzo dziwne. Zupełnie jeszcze inne niż na pierwszych oponach asfaltowych, gdzie na pierwszych oponach asfaltowych to się wszystko ładnie składał i zachowywał. Dziwnie. No nic, zobaczymy, jak to będzie, co to będzie z tego. Motyla noga. Co za noga. Dobra. Czy łapie shimmy? Łapie delikatne. Łapie delikatne shimmy, ale to jeszcze sprawdzę w trakcie dłuższej jazdy, bo dzisiaj nie mam czasu. A odnośnie samej wymiany opon, bo myślałem na początku, że zamówię opony na własną rękę i wymienię sobie na parkingu. Musiałbym tylko kupić jakąś normalnego rozmiaru łyżkę, bo mam dwie takie miniaturki, które są po prostu tak jakby w razie awarii, no. Ale powiem, że jak zobaczyłem wymianę opon i jak mocno one się, te gumy zwulkanizowały z obręczą, to myślę, że trochę bym <laughs> psia kość przeklinał Wymieniając to na parkingu, bo widziałem, że przy użyciu maszyny to wymagało też troszeczkę tężyzny fizycznej, żeby podłożyć pod maszynę. Ale co mi się nie podoba i to po prostu życie na Korsyce ma do siebie takie pewne specyficzne rzeczy. Bardzo mi zależało na wyważeniu kół przede wszystkim, właśnie z tego powodu, żebym miał pewność, że koła są wyważone i że shimmy, które ewentualnie zaczyna powstawać, to nie jest z tego powodu. I no myślałem, że w tak dużym serwisie mają maszynę i mi to wszystko zrobią. Natomiast jak zobaczyłem, że od razu po wymianie opony koło ląduje do motocykla i zapytałem, dlaczego nie będzie wyważone koło. No i zobaczyłem wzruszenie ramionami i tekst, że przecież to nie jest GSX-R. No tak, no wiem, że nie przekraczam tych prędkości powyżej 100 praktycznie. Rzadko kiedy tutaj nie mam możliwości takiej, ale no to nie jest fajne, bo stare ciężarki zostały na tych miejscach, gdzie były, zostały zupełnie nieruszone. Więc jeżeli wcześniej było źle, plus nowa opona, to w ogóle to nie ma moim zdaniem żadnego sensu, bo nie wiemy, w jakiej jesteśmy pozycji. I to jest bardzo słabe i tutaj większość... Nie chcę się wypowiadać, bo nie znam wszystkich zakładów, ale między innymi o to chodzi ta różnica w cenie, że albo mają taką maszynę i jest dużo drożej, albo nie mają i mają podobną cenę i ty tego nie wiesz, co oni mają. Ja poprosiłem, bo <laughs> dostałem propozycję, proszę zejść na dół, na kanapę posiedzieć. Ja powiedziałem, że nie, ja lubię patrzeć. No i też troszeczkę może i pyszyłem, bo myślałem, że zrobię jakieś nagranie, jakieś zdjęcia, ale taka atmosfera nie była zbyt luźna, nie była taka zbyt, może w tym czasie covidowym, że te maseczki, żeby sobie na swobodnie porozmawiać, pośmiać się przy wymianie opon. Bardziej to było na zasadzie takiej, że już koniec dnia, Simon przyjechał, chce wymienić opony, jest godzina do zamknięcia, no to szybko, szybko, jeszcze chcę patrzeć na ręce, więc no w takim klimacie, no to nawet nie chciałem pytać, czy mogę coś nagrać, no bo widziałem, że no to nie był ten dzień pana mechanika. Duża rodzinna firma, widać, że zmęczeni, chcieli iść do domu, poza tym jutro jest święto, dlatego też mi zależało na wymianie opony, żeby móc testować ewentualnie w dniu jutrzejszym, kiedy ma też troszeczkę padać. I chciałbym się przejechać gdzieś też po jakimś szutrze zobaczyć, ale na razie pierwsze wrażenia No są takie, że jest dziwniej, trzeba się przyzwyczaić. No i też wymiana opon, ok, dobra, na maszynie, bez wyważenia. Dokręcanie tych wszystkich śrub, no dobrze, oś koła, no wiem, że mało kto chce się w to bawić, używać klucza. Dzięki wam wszystkim za to, że mnie poprawiacie w sprawie nazwy klucza, ciągle mylę. Klucz dynamometryczny, a zawsze mówiłem dynanometryczny. Nie widziałem w rękach przy wymianie opon, a szczególnie przyglądałem się w czasie przykręcania tych czterech śrub trzymających przednią, blokującą przednią oś, tak, bo to są chyba najmniejsze śrubki, które mogą ulec zerwaniu w czasie wymiany koła, jak ktoś na siłę, na rękę to dokręca, bo wcześniej jak miałem w Seucie zmieniane koła, no to w ogóle mnie krew zalewała, jeżeli oni kluczem pneumatycznym mi dokręcali te wszystkie śruby i aż zwróciłem im wtedy uwagę, że już wystarczy, bo jak tak słychać tych, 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 no to wiem z doświadczenia, że wtedy można te wszystkie śrubki łatwo pourywać i to mnie trochę niepokoi właśnie zostawiając motocykl u mechaników, że nie wiesz tak naprawdę, co zrobią, jak to zrobią, bo przez przypadek mogą naciągnąć, przeciągnąć śrubę, oddadzą ci motocykl, a później ty masz, no niestety ty masz problem, bo nie zawsze to się da zauważyć od razu w tym samym momencie. No, ciasne kółeczka sobie pokrążymy. No, tak dziwnie się czuję. Powiem, że muszę się przyzwyczaić do tych kapci. O, i taka to wizyta dzisiaj u mechanika. Więc może jutro coś dogram. Telefon właśnie mnie molestuje. Dobra. Pora jechać na zajęcia. No trudno wyczuć teraz siłę hamowania. O, jest jakiś szuterek, ale co ja poczuję na takiej drodze? Muszę gdzieś przejechać na jakąś taką dłuższą drogę i po prostu zobaczyć, jak to się sprawdza. No bo jest dużo, dużo węższa, fabryczny rozmiar tej opony tylnej. I No. Licznik działa dobrze, czyli jest założone. Bo też mnie pan pytał, czy licznik u mnie działa. Mówiłem, że dwa razy wymieniałem mechanizm, bo ta blaszka, wiecie o co chodzi. Jeżeli chodzi o Transalpa, no to chodzi o mechanizm prędkościomierza. Ja wymieniałem dwa razy mechanizm sam, ten plastikowy z tworzywa, bo go zmieliło. Za drugim razem wymieniłem też na nową linkę prędkościomierza i jak na razie działa, ale też sama w sobie już ta blaszka metalowa, która napędza ten plastikowy mechanizm, już jest tak troszeczkę po rogach tam poprzecierana i to też może stanowić utrudnienie, więc za trzecim razem jak prędkościomierz przestanie działać, to będę musiał wymienić te wszystkie elementy. Właśnie mówię o tych dokładnie śrubach, że są delikatne i na to ja uważam. Rok przedniej opony 2820. Rok tylnej, gdzieś tutaj to było 4220, czyli z 2020 roku. Ups. No i trzeba oglądać motocykl, bo uszczelkę mam popękaną od dawna, przymierzam się do wymiany, ale tu jest mokro. I teraz motyla noga, nie wiem czy to jest woda, bo zostawiłem bez pokrowca na deszczu, naleciała, jeszcze nie zdążyła wyschnąć. Czy już mi ucieka płyn hamulcowy? Przecież dolewałem. No, ale wracając jeszcze do tych opon, no to krótko mówiąc, trzeba się cieszyć, że w ogóle jakiekolwiek były, nie mając większego wyboru, no i zostały zamienione. Cześć! Przekażę silnik z Suzuki GN250. Wszystkie informacje znajdziesz w filmie na moim kanale, tutaj jestem, więc zachęcam.